Moi kochani, wielkimi krokami kończy się rok liturgiczny, a tym samym rozpocznie się nowy, zbliżamy się do Adwentu. Interesujecie się już przygotowaniem kolędników misyjnych. Bardzo mnie to cieszy. Dostajemy bardzo dużo pytań o scenkę. Nie martwcie się, w tym roku scenka jest w materiałach, ale troszkę osobno. Chcemy mocno podkreślić, że kolędnicy misyjni to nie tylko scenka. Kolędnicy, którzy niosą radość Bożego Narodzenia i opowiadają o swoich rówieśnikach w różnych częściach świata, muszą się dobrze do tej akcji przygotować. Przede wszystkim poznać dzieci, dla których będą kolędować, poznać ich kulturę, zwyczaje, zobaczyć, jak te dzieciaki wyglądają. W tym roku będą to dzieci z Oceanii, a dokładnie z Papui-Nowej Gwinei. Wszystkie materiały, których potrzebujecie do dobrego przygotowania samych siebie i dzieciaków, znajdziecie w naszej broszurce kolędników misyjnych. Jest ona dostępna w dwóch formatach, zarówno w takiej wersji papierowej, którą dobrze znamy, jak i w formie elektronicznej. Kiedy otworzycie te nasze materiały, na pierwszej stronie są bardzo ważne linki. To linki do dysku i do kanału YouTube. To na tym dysku znajdziecie wszelkie potrzebne załączniki, zdjęcia, filmy. No i znajdziecie tam również scenkę gotową do wydrukowania. Gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, jak przygotować akcję kolędników misyjnych, na drugiej stronie, na ostatniej okładce naszej broszury znajdują się kolejne kroki, dokładnie opisane, jak przygotować tę akcję. Również te kroki w wersji filmowej możemy zobaczyć na naszym kanale YouTube. Przygotowanie kolędników to nie tylko ta część merytoryczna. To przede wszystkim przygotowanie duchowe, które rozpoczynamy już od początku Adwentu. Pomagać nam w tym będzie kalendarz adwentowy. Jest do nabycia w naszym sklepiku. Jest też w środku szóstego numeru Świata Misyjnego. Cały ten szósty numer Świata Misyjnego pomaga w dobrym duchowym, merytorycznym, intelektualnym przygotowaniu do akcji kolędników.
Zapraszamy do włączenia się w tą akcję. Bądźcie z nami, zaglądajcie na ten dysk z pomocami. Do rozpoczęcia Adwentu będzie tam już wszystko, czego potrzebujecie. Zaglądajcie na nasze media społecznościowe. Zaglądajcie na stronę papieskich dzieł misyjnych. Razem budzimy do misji, razem kolędujemy. Głosimy światu, że Chrystus się narodził. Mówimy o potrzebach dzieci w Papui-Nowej Gwinei.